Czy lekarz periodontolog ma wystarczające kompetencje, żeby diagnozować, różnicować zmiany przednowotworowe w jamie ustnej? Oczywiście pytanie no jest, odpowiedź jest twierdząca, dlatego że lekarz periodontolog w Polsce również zajmuje się chorobami błony śluzowej jamy ustnej i dlatego w programie naszej specjalizacji jest kładziony szczególny nacisk na tą dziedzinę stomatologii. Natomiast ważne jest, ze względu na to, że lekarzy specjalistów jest stosunkowo niewiele, a duża większość pacjentów po prostu trafia do lekarza stomatologa ogólnie praktykującego. Więc bardzo ważne jest, żeby ten lekarz tak zwanej podstawowej opieki stomatologicznej również zwracał uwagę na różne nietypowe zmiany na błonie śluzowej jamy ustnej i żeby w ramach każdego badania stomatologicznego były badane nie tylko zęby, ale również tkanki miękkie. Wystarczy na to poświęcić kilka minut, a dla pacjenta może być to olbrzymia różnica. Oczywiście ze względu na to, że wiele chorób, wiele zmian czerwonych w jamie ustnej może wyglądać bardzo podobnie. Właściwie klinicznie taka różnica może być bardzo niewielka, dlatego że z definicji erytroplakia jest to czerwona zmiana, która, której nie możemy zakwalifikować pod żadne inne rozpoznanie. Dlatego właściwie każda wyraźnie ograniczona czerwona zmiana na błonie śluzowej jamy ustnej, której nie możemy zakwalifikować wstępnie jako zmiana urazowa albo zmiana wywołana infekcją, powinna być no, między innymi erytroplakia jako jedno z rozpoznań różnicowych. Natomiast bardzo definitywnie pomocne jest w tym momencie badanie histopatologiczne, bo pobranie wycinka z takiej zmiany definitywnie nam pokaże, czy jest to zmiana już o charakterze dysplazji albo nawet wczesnej postaci raka kolczystokomórkowego, czy jest to jednak zmiana o charakterze liszaja, gdzie widzimy po prostu większą komponentę zapalną i dlatego kolor takiej zmiany jest czerwony. Jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, nie ma tak zwanego wyczulonego oka, to na pewno przyda się pomoc specjalisty i dlatego warto wtedy takiego pacjenta jak najszybciej pokierować do lekarza periodontologa lub do chirurga stomatologicznego, dlatego że te dwie specjalności przede wszystkim diagnozują zmiany przednowotworowe i nowotworowe w jamie ustnej.
Trzeci Kongres Unii Stomatologii Polskiej. Wystawa C D. dziewiętnastego dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Poznań. Aktualizuj wiedzę.